Ty, kolo, pożycz 5 złotych.
Zara. Czy ja pana przypadkiem nie zabiłem przed chwilą w sushi barze?
Haha! Tak by się mogło zdawać. Jednakoż był to mój brat bliźniak. Podobny, no bo bliźniak. Ale czym się różnił? Nie miał tej brody tutaj na brodzie. Dlaczego? Ciekawi cię dlaczego? Bo miał kiedyś taki wypadek samochodowy. I potem jak wyleciał z karetki, to go ciągła za nogi. Także tutaj mu całe cebulki powyrywało z włosami. Długo, długo go ciągło. Potem mu zrobili operację plastyczną nieudacznicy. Przeszczepili mu włosy z karku. Ale że był młody wtedy jeszcze, to tutaj miał te włosy takie niewykształcone, jak wiadomo, jak to na karku młodzi mają. I tu jemu nie wyrosły. I się zrobiła gangrena. Się wdała. Zakażenie. I to zakażenie...
On miał tutaj na języku potem, wszystko zakażenie. Z tyłu takie się zrobiły. I to zakażenie, co miał, do tyłu, ale takie, tak z tyłu miał, takie.
No, łyso ci? Wstawaj do walki!